Witamy w czwartek dziesiątego dnia miesiąca czerwca. Przed nami podsumowanie tego, co działo się w środę w ramach rozgrywek futbolowej Ligi Szóstek i na początek zaglądamy do naszych hitów, czyli pojedynki Rzymu z Tubylcami, Interu z Biszaką i Geodzików z Zabankuj Wojtku. Co tam ciekawego się działo?
No, hity nie zawiodły, można powiedzieć, że e, wszystkie te mecze były interesujące. Tubylcy e, zakończyli swoją zwycięską serię, przegrali jeden do czterech z Rzymą Siermięgą. No i to oznacza, że Rzymła Siermięga w tabeli tubylców wyprzedziła. Ma w tym momencie dwa punkty więcej od swojego e, środowego rywala. No i też bardzo ciekawe były spotkania, mimo że nie obfitujące w bramki, to też charakterystyczna cecha tych wczorajszych hitów. Bardzo ciekawe spotkanie Interu z Biszaką, zakończone remisem jeden do jednego. No i zwycięstwo Geodzików z Zabankuj trzy do dwóch. Te mecze, tak jak mówiliśmy wcześniej, nie tylko czołowe, no, czołowych drużyn, ale też bardzo ważne dla układu tabeli. Inter Kraków dzięki temu remisowi utrzymał dwupunktową przewagę nad Biszaką na trzy mecze do końca. Natomiast Geodziki odskoczyły w tym momencie zespołowi Zabankuj już na dystans siedmiu punktów. To jest bezpieczny dystans, mimo że Geodziki mają jeden punkt rozegrany, jeden mecz rozegrany więcej, no to wydaje się, że ta przewaga jest już w tym momencie bezpieczna. No i w tym momencie najgroźniejszym rywalem dla Geodzików jest, jest B K S Team, jeśli chodzi o rywalizację w lidze E dwa.
No właśnie, B K S Team, który trzeci mecz bez straty gola zagrał wczoraj w pojedynku z A K S-em Kabaret.
Tak, trzeci mecz bez straty gola to był mecz dwóch drużyn, które potrafią się ustawić taktycznie. A K S Kabaret, można powiedzieć, że zginął z własnej broni. Pierwszy mecz w tym sezonie bez strzelonego gola, natomiast B K S potwierdza, że defensywa też jest bardzo mocną stroną tego zespołu. Poza pierwszym meczem i jeszcze spotkaniem z Interziomalami, no to on nie traci, nie traci dużo goli.
Tak jest. Wczoraj ważne spotkanie rozegrała także Rodzina Królewska, która dzięki zwycięstwu z Black Hawks wywalczyła awans do grupy mistrzowskiej. A co działo się jeszcze w innych kluczowych meczach, które przewidywaliśmy wczoraj jako bardzo ważne dla układów tabel?
Czy bardzo ważne zwycięstwo odniósł, odniosło B T C H i to jest też jedna z niespodzianek dnia, bo zespół ten pokonał Jala Dripes, czyli drużynę walczącą o miejsce w strefie medalowej. Dzięki tej wygranej B T C H wydostało się ze strefy spadkowej. Rodzina Królewska pokonała raczej zgodnie z oczekiwaniami Black Hawks, no i dzięki temu wyprzedziła Amadeusa w ligowej tabeli. Ma trzy punkty tylko straty do Wonder Kids, a więc jest w grze odnośnie, w grze odnośnie walki o medale. Natomiast ważne spotkanie też wygrał notoryczni debiutanci, to spora niespodzianka, bo zespół ten pokonał Chopinów w futbolu, tym samym przerwał swoją serię siedmiu meczów bez wygranej.
no i wydostał się ze strefy, znaczy nie wydostał się, tylko utrzymał się nad strefą spadkową. Natomiast wygrał też Rafis, Rafis B przerwał swoją serię pięciu porażek, no i utrzymuje cały, cały czas kontakt i szansę na utrzymanie, jeśli chodzi o Ligę C dwa.
Tak jest. Mamy też kilka serii, które nadal trwają, nie zostały przerwane. Tutaj na, na pierwszy plan wybija się Silikon, piąte zwycięstwo z rzędu. Co jeszcze innego możemy powiedzieć w tej kategorii?
Jeśli chodzi o serię, no to tak jak mówiliśmy, Godziki i B K S Team trwają dalej te serie meczów bez porażki. Godziki cztery, B K S już osiem. Przegrali, tak jak mówiliśmy, po raz kolejny Black House, też powoli kryzys Kamedliki, trzy mecze z rzędu przegrane, wczoraj porażka z Seabulls, no i bez zwycięstwa pozostają Homebroker i Nafta Kraków, odpowiednio dziewięć i sześć meczów. Nafta ze wspomnianym Silikonem przegrała różnicą jednego, jednej bramki. Nafta nie przegrywa wysoko zazwyczaj, no ale też już długo, długo czeka na zwycięstwo. Natomiast jeszcze wracając do tych ważnych spotkań, tudzież niespodzianek, no to trzeba powiedzieć, że Galactic Football wygrał z Albatrosem i wrócił do gry o awans do Ligi C. Ma w tym momencie tylko punkt straty do szóstego, nie ma lipy, ale też więcej rozegranych meczów. No i ważny mecz na dole tabeli Ligi D dwa, Zasłabi na B-klasę zremisowali z Menu Catering, natomiast już dostaliśmy zgłoszenie, że w Menu Catering zagrał zawodnik zawieszony za kartki, więc ten mecz będzie zweryfikowany jako walkover na korzyść Zasłabych na B-klasę, bo tam Adam Sobesto powinien pauzować po dwóch żółtych kartkach. No i jeszcze odnośnie Ligi D dwa, ważne bardzo zwycięstwo T S Logitechu, który wygrał z chłopakami z baraków, no i przybliżył się do awansu do Ligi C.
Dobrze, dziękujemy. To wszystko, jeśli chodzi o podsumowanie wczorajszych zmagań i wkrótce pojawi się także zapowiedź.